No witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale. U mnie właśnie będzie zaraz pora karmienia ryb. Już nianiaki podpływają. Jedne jeszcze nic nie dostały i tu już drugie czekają na mnie. Chodźcie tutaj do mnie. No zaraz dostaną. Mam. Mam im dzisiaj tutaj, dzisiaj dostaną krewetę, mrożonkę. Dostają też robaki czerwone, ale dzisiaj polecimy na krewecie i na miksie. A miksa dostaną moje młodziaki, które już e, jedzą, już przeszły na po prostu na miksa i zrobiona jest e, taka papka. Są tutaj małże, e, wszystko świeże jedzenie, małże, plus do tego e, krewetka, filet, e, szpinak i troszkę banana jest, plus czosnek. Tutaj maluchy teraz dostaną, ja po prostu na, na łyżce, na łyżce mam to. Trochę duże kawałki spadają, ale one sobie to wszystko wmłócą. Będzie czyściutko. A oczywiście wieczorem będzie zrobiona podmiana. No jest kilka tutaj sztuk, które trzeba będzie odłowić, które po prostu się nie nadają, nie wyrosły. No. Także tu jest tak. Tutaj jeszcze dostamy jedną kochę. Ja sobie tutaj, no to jest akwarium sto pięćdziesiąt litrów na ziemi ogrodowej. Powolutku się tutaj wszystko buja. Także tutaj dostają te, tutaj jeszcze dostaną. I tam mały w tle chyba płacze. <laughs> Tutaj dostaną te. Przejdziemy jeszcze. Tutaj młodziaki dostaną. Młodziaki rosną, dostaną e, miksa. Tutaj mam palety też, paletki mi tutaj one składają ikrę, ale nie chcę ich tutaj stresować, też się już ich pozbywam, bo chcę więcej miejsca po prostu na, mm, na skalarki. Za niedługo jeszcze dołączą, dołączy nowe akwarium, może dwa. <laughs> I do tego będzie jeszcze akwarium z może Manacapuru albo Santa Isabel. Zobaczymy. Też coś się pochowały. Może te już sobie rosną, spoko, są duże. Tutaj też przygotowany jest tarliskowy baniaczek. No czekaj, weźmiemy jeszcze tutaj.
Weźmiemy jeszcze tego miksa. Idziemy tutaj, tam też mam, e, w tamtym kotniku mam e, larwę już też z kolera kijana. One już zajadają. Zobaczcie. Ładne, ładnie rosną. One mają około pięć i pół tygodnia od pierwszego <clears throat> karmienia, sorry. Że trochę roboty jest, bo trzeba codziennie podmiany wody robić. Także nie jest to żaden problem, żeby podmianą ryby zabić. A co niektórzy widzę, że mają problemy z tym. No, dzisiaj też będą odłowione tutaj stąd e, no, ryby, które się też nie nadają. Jest około dziesięć do piętnastu sztuk stąd. Może z dziesięć sztuk, no gdzieś dziesięć piętnaście sztuk zostanie odłowione. Spróbuję zostawić właśnie tak jak tutaj. Było czterdzieści, zostało dwadzieścia. No, to, to selekcja, co nie? Nie idziemy na ilość, idziemy od samego początku na jakość. Teraz młodziaki dostaną jeszcze. Sorry, że tak z łapy kręcę i po prostu a one tutaj to już za, zabijają się za tym miksem. Na przykład stare nie chcą jeść. Stare moje po prostu nie ruszają tego. E, rozbora, czy tam e, kirysy, czy tam reszta ryb dennych oczywiście to jedzą, a moje dorosłe mieniaki nawet nie chcą na to patrzeć. Po prostu one są przyzwyczajone do tych krewetek, co im daję, i robaków czerwonych, trochę such, suchego granulatu. Także tak to wygląda. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No i zapraszam do oglądania, komentowania. Ktoś coś widzi, to niech zawsze dobrze, jak ktoś coś zauważy, czy u ryb się dzieje, czy w akwarium jak coś jest nie tak, to zawsze wysłucham i <clears throat> przepatrzę i przeanalizuję różne rzeczy, bo człowiek zawsze jakieś błędy popełnia. No, ale tam nie staję okoniem i nie uważam się za jakiegoś tam, nie wiadomo, akwarystę, po prostu wysłucham rad i no i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do następnego.